Cześć, dzień dobry. Właśnie się zbieram na działkę. Myślę, że coś dzisiaj dla Was nagram. A pokażę Wam, jak to dzisiaj na, na dzień dzisiejszy wygląda. Planujemy dzisiaj pozaznaczyć, gdzie będą kontakty, gdzie będą e, jakieś tam gniazdka, kable, gdzie chcę światła na tyle, ile pozwoli nam, że tak powiem, e, ilość ścian, które mamy. I może popatrzymy za ogrodzeniem. Do zobaczenia na działce. Dojechaliśmy, ale jest okropnie zimno, wieje, pada, jest pochmurno. Aczkolwiek e, zapraszam Was na zwiedzanie naszej budowy. Będziemy zaraz zaznaczać punkty świetlne, też Wam troszkę tu pokażę. No to co? Nie będę gadać, bo i tak wieje i pewnie będzie słychać ten wiatr. Zapraszam! Tutaj mamy pokój córci mojej, albo synka, jeszcze dokładnie nie wiemy. Mijaliśmy łazienkę i garderobę. Tu jest pokój numer dwa. Będą bardzo ładne, duże przeszklenia. Idziemy teraz do kotłowni, spiżarni i garażu. Tu mamy. To jest kotłownia, spiżarnia. Będziemy mieli spiżarnię razem z kotłownią. Nie bójcie się, że będzie ciepło oddawać, bo będziemy mieli rekuperację, więc gdzieś tam będziemy wyłapywać wszystko to, co ciepłe powietrze. Tu mamy wielki otwór wejściowy. A tu mamy garaż.
Czekamy na bramę i drzwi wejściowe już zamówione. Jak widzicie, jeszcze dachu nie mamy. Dach jest w opóźnieniu. I tu nasz salon. Tu się jeszcze muruje łazienka i pralnia. Tam dalej, tu jest nasza sypialnia z takim dużym przeszkleniem. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to wygląda. To właśnie wygląda tak. Tam nasza jadalnia, tam gdzie jeszcze są stemple. Tutaj musieliśmy wylać kawałek, bo kierownik budowy tak zarządził.